Witajcie w siódmym sezonie Samsung Galaxy Ultraligi TFT. Rozgrywki tuż za rogiem. Przyjrzyjmy się zatem formatowi, który będzie nam towarzyszył aż do wielkiego finału. Tradycyjnie podzieliliśmy ligę na trzy główne etapy, dzięki czemu będziemy w stanie nagradzać graczy za konsekwencje w zdobywaniu czołowych miejsc, ale też dać drugą szansę tym, którym powinie się noga. W pierwszej fazie, karuzeli, 16 graczy zostanie losowo podzielonych na dwie grupy, w ramach których będą rozgrywać dwie gry przez 4 dni. Zajęte przez zawodników miejsca przełożą się na punkty w klasyfikacji grupowej. Po zakończeniu pierwszej fazy najlepszych dwóch graczy z każdej grupy awansuje do fazy trzeciej, a zawodnicy z miejsc siódmych i ósmych pożegnają się z rozgrywkami. Reszta graczy, którzy w obu grupach zajęli miejsca od trzeciego do szóstego, powędruje do fazy drugiej, czyli bitwy. Etap ten potrwa 2 dni rozgrywkowe i na przestrzeni 8 meczów wyłoni 4 graczy, którzy poradzili sobie najlepiej. Dołączą oni do wyłonionej w pierwszej fazie czwórki zawodników. Ostatni, a zarazem najważniejszy etap, faza trzecia, czyli wielki finał. To on wyłoni mistrza Samsung Galaxy Ultraligi TFT, który do startu kolejnej odsłony turnieju będzie mógł szczycić się mianem najlepszego taktyka w Polsce. Co więcej, najlepszych 4 graczy z tej fazy zagwarantuje sobie również udział w turnieju międzynarodowym. Czas rozpocząć Samsung Galaxy Ultraligę TFT.